Siema, z tej strony fertez53. No, jestem nowy na YouTube. Mam już dwa chyba filmiki. Chciałbym, no, teraz nagrać serię. Mam nadzieję, że wy będziecie oglądać, ja grać. No, to będzie seria pewnego jaja. Jajko. No ja kryję ją. Kończę, bo będzie super płaskie. No, to stwórz nowy świat. Yo, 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 yo. Tak. Dzisiaj nie nagram, ale chciałbym, żebyście sobie ze mną tak pograli chwilę, nie? Potem żebyście sobie poglądali. Na razie jest pusty świat. Kończę już odcinki.